Jakbym umarł, to chciałbym, żeby to było moje ostatnie wideo.
Tym czy mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, wyskoczyła mi jakaś ogromna opuchlizna na wardze i jestem aktualnie w Los Angeles i chciałbym, nie wiem, jak najszybciej dostać się do jakiegoś szpitala, zrobić coś z tym, żeby tego nie było.
Tak.
No, ostry dyżur Mateusz.
Dobrze, będziemy musieli założyć sprawę.
Na ostry dyżur.
Czy pan posiada kontrakt Ergo Podróż, czy Hestia Biznesy Podróże?
To nie wiem, mogę podać numer polisy. Już sekundkę.
Dobrze. Poprosiłabym pana imię i nazwisko.
Mateusz Janusz. No to zaczynamy kolejny dzień w LA. Słuchajcie, znowu wyskoczyła mi opuchlizna. U nas jest w tym momencie 4:58. Nie mam totalnie pojęcia, po czym to jest, czemu to mi znowu wyskoczyło.
Dziękuję panu za wyczekiwanie.
O.
Proszę pana, jest szpital, który według pana kodu pocztowego się znajduje w 6 milach, to jest 14 minut. Czy panu wysłać SMS-em adres szpitalu?
Tak, poproszę, jak najbardziej. Może też pani podać w razie W.
Tak?
Dobrze, czy ja mam, proszę pani, udać się pod ten wskazany adres i normalnie procedura tak jak na zwykłym ostrym dyżurze, po prostu się tam zgłaszam i oni już mają jakoś tam w jakiś sposób coś założone, tak?
Tak.
Że ja przyjdę, czy jak?
Proszę pana, to jest SOR taki w Polsce.
Mhm.
Pan się tam zgłasza, panu pomagają, mogą dać panu taki fakturę z odroczonym terminem płatności.
Mhm.
Pan ją może przesłać do nas. Po prostu pan nie będzie płacił za taką wizytę. Jeżeli pan skorzystał z usług taksówki, proszę wziąć paragony z taksówek.
Dziękuję.
Będziemy w kontakcie.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia. Tak jak mówiłem, u nas jest w tym momencie 5:00. Lecimy.
Klucz do samochodu?
A, klucz. Nie, nie!
Koralek! Kora! Idziemy, chodź! Teraz. Korciak.
Koral.
Chodź, kochanie, chodź. Nie możesz iść Nie możesz iść do szpitala, kocham cię strasznie.
Nie możesz iść do szpitala. Right there and right. Yeah. Thank you so much.
Co tam miałeś?
Nauczyłem się nowego słowa. Tingling.
Mhm. I co tam miałeś?
Ej, rośnie, nie? Chyba, czy nie?
Nie wiem, trochę.
No, zbadała mi ten, znaczy zbadała. Zmierzyła mi temperaturę, ciśnienie i powiedziała, że ma chyba kuzynkę mieszkającą z Polski, która robi muzykę, także pozdrawiamy. Wiemy, że oglądasz.
A generalnie
Ja nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. To jest taki moment, w którym nagrywamy ciężkie sytuacje w naszym życiu i to nam nie przystaje. Raczej tego nigdy nie robimy i tak nie wiem trochę, co mam robić.
moim zdaniem my się śmiejemy z nerwów.
Śmiejemy się z nerwów, no może być. No, słuchajcie, jak na razie dzieje się to w dość zawrotnym tempie. Ledwo co poszedłem do pani w okienku, wiecie, zmierzyła mi tam temperaturę, wszystko. I dosłownie po 3-4 minutach już przyszła pani, wzięła mnie tutaj do pokoju, żeby sprawdzić co i jak, więc jak na razie to wow, w ogóle czuję się <laughs> jak w amerykańskim filmie, jakimś serialu o doktorach. Yeah.
Is it mainly on the left side?
Yeah.
Yeah, because yeah, just the left side.
Śmieszne jest życie vlogera. Właśnie rozmawiam z Mateuszem, naszym montażystą, i mówi, że nie może pobrać jakiegoś pliku i powiem wam, że od wczoraj walczę z zipami, jakimś tam pakowaniem plików z wcześniejszego vloga. On mi mówi, że to nie działa. Ja tutaj nagrywam kolejnego vloga.
Mówi prawdę, ale incepcja, co?
Wow, w ogóle bycie vlogerem to niewiarygodny świat. To jest poświęcenie. Siedzę tu już dłuższą chwilę i tak pomyślałem, że powiem wam coś, czego w sumie może nie mówimy często, ale sądzę, że powinniście wiedzieć. <laughs> Nie wiem, czy to dlatego, że jestem w takiej chwili, jestem w szpitalu, ale dobra, nieistotne. Chciałem wam Wiecie co? Podziękować. Chciałem wam przede wszystkim podziękować za to, że jesteście, że dajecie nam otuchę, energię, moc i to jest trochę dziwne, bo bardzo dużo osób pisze, że zmieniło życie dzięki nam, że zrobiło jakiś ważny krok w swoim życiu, że wyszło za swoją strefę komfortu, czy ich życie wygląda w tym momencie zupełnie inaczej. A chciałem powiedzieć, jak to wygląda trochę z drugiej strony. Wiecie, my nagrywamy dla was filmy, robimy ten cały content, pokazujemy wam i mówimy o rzeczach, które według nas są istotne i które warto gdzieś tam zmienić w swoim życiu. Ale co ważniejsze, że wy może nie zdajecie sobie sprawy z tego, że pisząc, rozmawiając z nami, dajecie nam tą energię i moc przez wasze słowa, właśnie przez to, że wasze życie się zmieniło, my dostajemy z powrotem tą energię. Ona cały czas krąży, taka kula śnieżna jest napędzona i ona po prostu cały czas, jakby wiecie, daje tą energię innym osobom i daje tą energię z powrotem. I za to właśnie chciałem wam podziękować, bo czytam teraz wiadomości od was i mimo, że nawet, nie wiem, jest jakie jest, <laughs> to na moich ustach <laughs> pojawia się uśmiech, ale przeczytam wam. Mega się cieszę waszym szczęściem. Jestem z wami od początku istnienia kanału. Jest to piękna rzecz. Spełnianie marzeń, doznawanie nowych przygód, poznawanie cudownych ludzi, szczęście, praca, pozytywne myślenie. To już wielkie osiągnięcie. Dzięki wam nauczyłam się kochać życie i brać z niego wiele. Nabrałam pewności siebie, odwagi przez wasze filmy. Nie boję się przeszkód, które daje mi życie. Stawiam temu czoła i idę naprzód. Życzę wam szczęścia pełnego, jeszcze bardziej pełnego. Energii ducha. Nie wiem, czy odczytacie, ale jeżeli tak, to będę najszczęśliwszą osobą na świecie, gdy moje idole wiedzieli, że dzięki nim żyję i nie boję się życia. Czajcie, to są tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy takich wiadomości, które dają moc, które... Jezu, po prostu jesteście wielcy, do tego zmierzam, to chciałem wam powiedzieć. Jesteście wielcy i wiedzcie, że w naszym życiu odgrywacie bardzo, ale to bardzo kluczową i ważną rolę. I dziękuję. Jakbym umarł, to chciałbym, żeby to było moje ostatnie wideo.
No, przyszedł jakiś pan, dał mi ten Benadryl i powiem ci, że w sumie przestało mnie trochę swędzieć i wydaje mi się, że jest mniejszy, na pewno nie rośnie.
O Jezu, to super. Wtedy to ci tak rosło w oczach.
Fajnie, no? No wtedy to miałem przecież na pół twarzy, ale teraz to naprawdę, no jakoś tak, nie wiem, nie idzie w górę. Nie powiększa się.
O Jezu, to super.
Mega, no?
A kiedy wrócisz? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie wiem, jestem w jakimś znowu zamkniętym oddziale.
A na co ty tam teraz czekasz?
No jeszcze lekarz musi przyjść, bo na razie to tam przyszedł jakiś pan Zygmunt i mi dał te leki.
Aha. No ale to i tak szybko, bo przynajmniej przyszliśmy i od razu ci coś dali.
No, ale jest 7:00, jestem już tak głodny.
No ja też.
Jak można o 5:00 do szpitala iść? To nie w moim stylu. Mały update, właśnie nauczyłem się nowego słowa swollen. Swollen. To oznacza powiększać się, albo może pomniejszać, nie wiem, muszę sprawdzić jeszcze w słowniku. Póki co wiem, że powiększać, no i że się nie powiększa. Koniec update. Dobra, podsumowując, dali mi leki na tą opuchliznę. Wiesz, jak jest opuchlizna po angielsku? Swollen. Swollen. No, w każdym razie
Merytorycznie.
chciałem wam tylko powiedzieć, jak wygląda tutaj służba zdrowia i takie przyjęcia na ostry dyżur. Wygląda to dobrze. Było to bardzo szybkie, co chwilę ktoś do mnie w ogóle przychodził. Pytał mnie, czy okej, czy nie przeszkadza mi, że tyle czasu czekam, że zaraz podejdzie doktor, wiesz, cały czas, cały czas coś. Nie mówię, że tak w Polsce nie jest, bo oczywiście, że też tak jest. Ale bardzo fajnie, bardzo fajnie to przebiegało i bardzo szybko, bo trafiliśmy tutaj o godzinie 6.
A tak. A, no tak, chyba byliśmy 6, jest 9, no 3 godziny.
No, także w miarę szybko. No i opuchlizna schodzi.
A wtedy siedzieliśmy praktycznie chyba cały dzień, z 9 godzin.
Wtedy siedzieliśmy cały dzień. W Polsce siedzieliśmy cały dzień, no.
A nie wiem, z czego to wynika, czy tu po prostu jest tak, bo tu inaczej jest, tu się płaci takie ogromne ubezpieczenia zdrowotne i nie wiem, ci ludzie tu boją się chodzić do tego szpitala jakby, a u nas chodzą wszyscy na NFZ, że idą, nawet jak się nic nie dzieje, ale na zaś, nie wiem, czy to z tego wynika, ale no było mało też osób, nie?
No ja też nie wiem.
Musisz przyznać, że u nas jest zawsze pełna poczekalnia, pełno osób, a tutaj było bardzo mało, mimo że szpital jest ogromny i to nie było jakieś tam małe coś.
A bardzo ważna rzecz i uważam, że najważniejsza w tej całej historii, o której warto wspomnieć, to to, że ja przed wyjazdem kupiłam nam ubezpieczenie podróżne i tam były dwie opcje, jedna była tańsza, jedna była droższa i ja chciałam wziąć tą tańszą, ale pani z ubezpieczalni przekonała mnie, że weź lepiej droższą, to są Stany, tu są bardzo wysokie te kwoty. I ja mówię, dobra, to to droższe i to kosztowało około 2000 chyba na osobę, na nas, jak tutaj będziemy kilka miesięcy.
A tutaj potrafią być ceny za takie leczenie, to może być czasami 2000 za samą wizytę nawet.
Tak, no zależy, co się tam dzieje.
Więc naprawdę
No i to nasze ubezpieczenie jest tam do 1 000 000 złotych, jakby coś tutaj się stało, nie wiadomo co. I zawsze człowiek tak sobie myśli, nie, dobra, to szybko minie, nic mi się nie stanie, no kupię aspirynę.
nic się nie stanie. A tu jesteśmy który? Czwarty dzień, trzeci?
No któryś, no jest początek, nawet tydzień nie minął, a już <laughs> jesteśmy w szpitalu. I fakturę wystawili, tylko jeszcze nie wiemy na ile, bo...
Nie, właśnie i to jest też fajne właśnie, że tutaj pani od razu wzięła ode mnie tą polisę, zadzwoniła do ubezpieczalni w Polsce i załatwiła to sama wszystko.
A czyli ona ci nie da?
Nawet mi nie powiedziała, jaka jest kwota, nie powiedziała nic. Powiedziała, że ona powiedziała, że ona wszystkim się tym zajmie i ja nie muszę się niczym martwić.
A ty nie wiesz.
Czaisz? Podzwoniła, wzięła wszystkie adresy, wszystko ten. I mnie to nic nie interesuje. Zapłaciłem za ubezpieczenie i nic mnie nie interesuje w tym momencie. Nie tracę pieniędzy z portfela, wychodzę, dostałem leki, wiesz. To jest fajne.
Może to się komuś przyda. <laughs> Widzicie, wykorzystaliśmy ten fakt. A jeszcze powiem wam jedną rzecz. Wcześniej powiedział nam o tym Andrzej Treneiro, który z Zuzią bardzo dużo podróżuje po świecie, żeby to mieć. Jemu też coś się stało, gdzie oni byli w Azji gdzieś.
No co, rękę chyba czy nogę przeciął, nie?
Czy nogę coś przeciął, miał w szkło, nie wiem, coś mu się stało. I też mówił, że to właśnie tak szybko poszło, że tylko infolinia, wskazali mu szpital i dzięki Andrzej, <laughs> słuchajcie się.
I uważajcie na siebie.
Just do it! Make your dreams come true! Do it! Nothing is impossible! Do it! Make your dreams come true! Yes, you can! Yes, you can! Just do it! Do it! Don't let your dreams be dreams.